Witam wszystkie hodowczynie i hodowców. Chciałbym zaprosić na taką aukcję, można powiedzieć wiosenną. Gołębie są młode, zdrowe, fajne, także gotowe praktycznie do oblatania. I tu chciałbym jeszcze zaprezentować nowości, które w tym roku zostały nabyte. I to są właśnie ojcowie tych gołębi, które tam właśnie będą wystawione na aukcji. Tu prezentujemy gołębia o numerze 2483. Myślę, że to jest jedyny gołąb w Polsce z tej hodowli. To jest wnuk Blizzarda z Flanders Collection. Gołąb jest przepiękny, są tu dwa gołębie po nim wystawione. Łączony tak samo jest z wnuczką Blizzarda. Aktualnie ona siedzi na jajka, także wziąłem same samce. Gołąb jest przepięknej budowy. Gołębie z Flanders Collection wszyscy znają, także tu nie będę tutaj po prostu się jakoś tam wymądrzał. Także gołąb jest przepiękny, no i tak jak powiedziałem, godne polecenia potomstwo i to jest całkowita nowość, gołębie bardzo szybkie i super zbudowane. Za chwileczkę zaprezentujemy następnego gołąbka. Tu prezentujemy gołębia o numerze 398, końcówka, już nie będziemy się tu bawić całe. Jest to oryginalny gołąb Aierkamp. Historia tego gołębia jest bardzo ciekawa, ponieważ jego półrodzeństwo było w zeszłym roku pierwszym asem na Algarve Golden Racing. Była akurat aukcja tego gołębia na Pipie, tego właśnie z Algarve i po prostu ten gołąb poszedł za 40 tysięcy euro. I po prostu ten gołąb akurat był wystawiony, praktycznie nikt o tym nie wiedział jeszcze, że taka suma osiągnie ten gołąb tam na Pipie. No i tego gołębia właśnie udało mi się też zakupić na aukcji. To jest gołąb z certyfikatem DNA. Ojcem tego gołębia jest srebrny olimpijczyk. On jako młody gołąb był najlepszy w dwóch kategoriach w Holandii, w długim i średnim dystansie, jako roczny gołąb. Także to naprawdę jest najwyższa półka światowa. Matką tego gołębia jest córka Golden Manu, oryginał Kopman. Ona właśnie daje znakomite gołębie na wspólne gołębniki. Także u Kopmana się to ciągle przewija właśnie w tych zwycięzcach. Kopman gołębie wysprzedał, powiedział, że Manu za żadne pieniądze nie sprzeda. Także to dwoje dzieci tego gołębia jest właśnie tutaj wystawione na aukcję, także będą później jeszcze inne z tego gołębia, bo będzie parowany tak samo właśnie na wnuczkę Golden Manu. Także zapraszam. Tu prezentujemy wyjątkowego gołębia o numerze 2452. To jest gołąb, na którego długo czekałem. To jest absolutna klasa, to jest mój ulubieniec, walczy ze mną tutaj całymi dniami, także jest świetnym ptakiem. Jest to podwójny wnuk Kitla. Z niego jest 23 pierwsze konkursy. Dodam tylko tyle, że na locie okręgowym on był parowany z podwójną wnuczką Olympic Rico, także gołąb zrobił dwa razy pierwszy i raz 15 konkurs. Także no naprawdę świetny gołębie zrobił, jest tak samo, to było tak samo wyprzedzenie kilka minut z tego ostatniego lotu. Gołąb jest naprawdę coś niesamowitego, jaki to jest ptak.
Także w tym roku jest parowany na gołębie, które latają dłuższe loty. I 6 gołębi po nim pojechało na wspólne gołębniki. Parowany był z wnuczkami Olympic Rico. Także to jest absolutna klasa, jest to nowość. No, trudno go było zdobyć, no ale musiałem go mieć za wszelką cenę. Także zapraszam jeszcze raz na aukcję. Może sobie tam ktoś coś fajnego znajdzie, bo gołębie są piękne, zdrowe. Także zapraszam. Dziękuję.